Ale ty masz spust. Jak ty to szybko ogarnąłeś, Stefan. <laughs> Kurde. <laughs> Tak szybko to nawet mi nie idzie. Dzień dobry, siemandero, witam wszystkich serdecznie na kanale Adi Wejherowo. <laughs> Adi Kuca, karton koło mnie. Wiadomo co będzie. Nie, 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 kochani, to nie tylko to. Ja was zapraszam serdecznie na nowy odcinek. Odcinek będzie łączony, bo będzie oczywiście unboxing tego kartonu i tego, co jest w środku, a co jest w środku, to już na pewno wiecie. O, Stefan przyszedł, też jest ciekawy, co jest w środku. W środku będzie na pewno fajny rowerek, ale też pojedziemy zobaczyć, co z Franią. Jeżeli będzie tylko możliwość pokazania, yy, co się z Franką dzieje na warsztacie, jak dalej przebiegają yy, naprawy, jakie są koszta, to oczywiście to wszystko wam pokażę, także zapraszam serdecznie na odcinek. Przypo- Oła, Stefan, wariacie, kurde no. Patrzcie, jaką kąsa, nie? Ale jak kot kąsa, to wiadomo, że lubi swojego właściciela. Także przypominam o włączeniu subskrypcji, daniu dzwoneczka wszystkim, którzy jeszcze nie subskrybują. No i zapraszamy na odcinek. Prawda, Stefano Italiano? Lecimy. Tradycyjnie. Voila, rowerowa. Rowerek zapakowany najlepiej jak tylko można, ale ja już widzę, że wcale z nim nie będzie dużo roboty. Kurde, on jest praktycznie cały. Koła skręcone, to skręcone. Co tu jest? Siodełko. Tu jest ładowarka. No i petardziunia. Nie lubię za dużo skręcać. Tak jak mówiłem. On jest cały złożony. <laughs> On jest cały złożony. HITWAY. HITWAY B K sześć. Kolejny rowerek na testy. Zaraz go rozpłaszczymy, roztrytytkujemy i będziemy wiedzieć, co my mamy. No i co? Złożony. <laughs> Kurde, zajęło mi to dosłownie, no niecałe pół godziny. Zestaw akcesoriów, no tego nie zakładałem. Dobra, żebym zakładał odblaski, to by było jeszcze dłużej, bo tu można odblaski sobie na te koła założyć. Standardowo ładowarka, instrukcja obsługi, yy, pompka. Tu mamy, o kurde, ja tego nie rozłożyłem. Tu mamy szyfr i Szyfr i szyfr, czyli zapięcie do roweru, ale to? Na co to jest? Katapulta czy co? Nie wiem. No dobra. Zestaw akcesoriów jest, rower złożony, wszystko podokręcane. Generalnie z tym nie było żadnego problemu, tu tylko trzeba było włożyć siodełko, włożyć kierownicę, dokręcić pedały i gitara. Dobra, jedziemy, nie ma czasu. Pierwsze uruchomienie. Dwa kluczyki w zestawie. Oczywiście stacyjka. Cyk. On. Oj, przepraszam, muszę odjechać troszkę na bok, bo tu samochód wjeżdża. Już odjeżdżam, proszę pana. Nie ma za co. Taka kultura, by chociaż powiedział, dziękuję. Ale nie ma się co tam dużo. Wskaźnik naładowania baterii jest. Dobra. Wyświetlacz przytrzymujemy. Pierwsze uruchomienie. Speed zero, assist zero, kilometrów zero. Tu oczywiście zmieniamy sobie yy, biegi, na jakim wspomaganiu chcemy chodzić. Trip zero. Volume, nie wiem co to jest, trzydzieści dziewięć procent, time, o, czas od włączenia. No i dobrze, O do zero, trip zero. Ruszamy. Całkiem przyjemnie się jedzie bez żadnego wspomagania. <laughs> O, stoi Karman. My jedziemy naszą Frankę zobaczyć, co tam z nią. Bez wspomagania naprawdę jest rewelacja. Włączmy sobie jedynkę. Jo! Dwójeczka. No to już czuć. Trójka. Kurde, ale to idzie. Ja pitole. dwadzieścia pięć na godzinę. Ale petarda. I Franka stoi. Dzień dobry. Stoi Franeczka, stoi. Czy coś tu robione? Zaraz się wszystkiego dowiemy. O Jezus, moja bidulka kochana. Właśnie widzę, że tu już nie leży. Czyli co? Pojechała?
Jo, pojechała.
I co? Będzie działane?
Będzie działane, wiesz, no będą dzwonili do Jarka, do, wiesz, do tego szefa, nie, co, co, co tam z nią i tyle.
Aha. Czy dadzą radę to zrobić?
Mhm.
No ale oni to robią, nie?
No to robią.
Jedno szczęście, kurde, że tego już nie ma. To już normalnie <laughs> jestem uradowany. Ale tu jak byłem wcześniej, zobaczyć jak to wyglądało, jak to było rozwalone, spękane, nie? Cały środek rozwalony, nie?
No.
Mają dać znać?
Mają dać znać.
A Szifo jest ten Jarek?
Jarek jest w biurze, nie?
Dobra, to idę tam zobaczyć.
Ty może podejść, bo jakby on to prowadził, w sensie, wiesz, ja nie będę...
Dobra, ja podejdę. Jo, podejdę się zapytać. Fajnie. A tu... Kurde, to wszystko rozklekotane. Całe to wyjęte. No dobra, stoi. Franka stoi. Idziemy zobaczyć do biura. Wszystkiemu, jak u lekarza.
No. Tak jest, nie ma.
Eee, kamper.
Mm.
I co?
Ten kamper.
Jo.
No zawieziony wczoraj dopiero.
Jo.
Bo nie miałem czym tego zawieźć.
No dobrze, i co oni tam ten będą myśleć?
E, w przyszłym tygodniu mają się odzywać. Koniec przyszłego tygodnia, jak zaczną to robić, jak znam życie.
O kurde.
Bo oni teraz muszą, bo z tej belki będą tylko te dwie blachy do, do tego, do tej półramy, co jest, nie?
No.
Wykorzystane, a cały środek będzie, będzie inna, musi być dorobiona. W środku będą drążki skrętne, gumowe, no bo to jest najrozsądniejsze rozwiązanie.
Tak. No.
Całe, całą taką fajną robotę, jakby to miało zrobić, to by trzeba było pomyśleć, żeby tam poduszki pneumatyczne zastosować w przyszłości.
No ja bym też to chciał, no.
No to jest dodatkowy koszt oczywiście poduszek, nie?
No.
Ja, tak jak żeśmy na lawetę zakładali, to chyba tysiąc sześćset złotych za zestaw płaciłem.
Tych poduszek.
Takie coś, coś takiego w miarę normalnego.
A to w jakich granicach się zamknie? Oni coś mówili?
Yy, między trzy a cztery tysiące netto.
To, to całkowity koszt wyjdzie siedem koła.
Więc musi, trzeba, trzeba liczyć, nie? Że to tak trzeba przygotować.
No życie, nie?
No, ale naprawdę naj, najrozsądniejsze rozwiązanie dorobienie tej, tej belki, nie? Mówię, no i później ewentualnie po, po te poduszki pomyśleć sobie, nie?
Później te poduszki. No to chyba ja już teraz te poduszki odpuszczę. Jak to siedem koła wyjdzie, no to to już jest masakiera, nie?
Bo tam, no wyjdzie, wyjdzie, nie? Ale to dlatego ja czekałem też na informację, to bo nie miałem kontaktu, yy, co, co z tym robimy dalej, nie? Bo tutaj no ja nie, nie mogłem, nie mogłem decydować, nie?
No. No dobra, no przecież wiadomo, no przecież trzeba to zrobić, żeby to hulało, nie? No i dobra, to wszystko wiem, czekam na telefon.
No.
Yeah. Masakra. Adrian, idź sobie lepiej na rowerze pojeździ. To ci lepiej teraz zrobi, przewietrzyć głowę. Kurde, Franka. Franka, co żeś ty odwaliła? Co żeś ty za pani? <laughs> Za ciebie płacą chłopcy malowani, masakra. Aj, trzeba sobie wjechać do lasu, usiąść na ławkę, ochłonąć, <laughs> przemyśleć. Dobra, przerwa.
Nowa ścieżka, ale to już wiecie, przystań kajakowa HITWAY B K sześć. Na razie troszkę o Hitwayu sobie odpuszczę, bo powiem wam szczerze, ta rozmowa, chociaż byłem na to przygotowany, ale <laughs> ta rozmowa troszkę mnie tu dzisiaj wybiła z rytmu. Yy, no bo co? Kurczę, no jak się dowiadujecie, że koszta będą tak yy, przeogromne. Sorry, ale kamerę jakoś muszę ustawić. Siedem koła. To jest ze wszystkim. Teraz dodatkowo montować jakieś poduszki te pneumatyczne, to by był kolejny koszt gdzieś z trzech czterech tysięcy. Ja na razie się zamknę na tym, żeby zawieszenie było zrobione, żeby to wszystko było wykonane jak najbardziej normalnie, żeby móc wystartować, a o dalszym pomyślimy dalej. Nie, ja muszę tu trochę ptaszków po-, posłuchać i <laughs> trochę przyrody pooglądać. No bo sami wiecie, fajnie się jeździ, ale jak się stanie coś takiego, to wtedy Lipton, nie? Trochę Hitwaya musimy też wypróbować tu w takim leśnym terenie, żeby nie było, że tylko będą testy jakieś miejskie, ale w lesie, o kurde. No dobra, Adrian łepetyna w dół, przyjechali. Kurde, jak tu pięknie wygląda, złoto, żółto i czerwono. <laughs> O, taki piasek delikatny, fajnie, idzie. Idzie pięknie. Stop! W tak pięknych okolicznościach przyrody niepowtarzalnych jeszcze roweru nie nagrywałem, nie? Także i też nie testowałem, także cała przyjemność. Zobaczcie, jak to wygląda, jak tu jest pięknie. Te liście jednak robią robotę, ale my tu nie o liściach. Wracając do sedna, HITWAY B K sześć. Piękny miejski składaczek na aluminiowej ramie. Oczywiście składany, żebym wam pokazał, do bagażnika, to wszystko się mieści. Odciągamy, wajcha, pach, odchodzi i rower złożony w pół. Rower złożony w pół. Silnik elektryczny, wspomaganie dwieście pięćdziesiąt watów, umieszczony tutaj w tylnym kole. Yy, bateria dwanaście amperogodzin. Ładowanie jak w każdym. Cyk, wskaźnik poziomu baterii, to już wam pokazywałem.
Jak wygląda. No co? Kierownica, wyświetlacz, trzy, trzy biegi. Oczywiście rower ten jest robiony na warunki europejskie, także ma ograniczenie do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę, ale powiem Wam, przyspiesza maksymalnie. Siodełko fajne, wygodne, z amortyzatorem plus sprężyny. Dodatkowo odchylacie siodełko, żeby móc wyciągnąć bateryjkę. Jeżeli ktoś chce zabrać do domu do ładowania, jeżeli nie, to wystarczy, jak ona jest w rowerze, można sobie to podpiąć, ładowanie, nie ma z tym żadnego problemu. Gripy fajne, gumowe, ładnie się yy, ręce na nich trzymają, przerzutki Shimano, jak w każdym z tych rowerów. Oczywiście znowu będzie temat, co to za Shimano, a to są zwykłe Shimano Tourney T Z-y, montowane we wszystkich tych rowerach. Mi się na nich dobrze jeździ, przerzucają fajnie, płynnie, zresztą to Wam pokażę zaraz. Górki, las, górki, droga tutaj od szpitala do yy, krakowskiej szosy. Czemu jestem w lesie? No bo ten rower też jest na dwudziestocalowych kołach, nie szprychowanych, tylko takie alufelgi, widzicie, takie opony trochę terenowe, trochę miejskie, pewnie dadzą tutaj radę, bo już widziałem na grząskim piasku fajnie się jechało. Lecę dalej, nie? Tak się prezentuje. Pierwsze wrażenia z jazdy bardzo przyjemny i żebym nie powiedział od razu, że jeden z najprzyjemniejszych składaczków, na jakich miałem okazję jeździć. Wiecie, co w nim jest jeszcze fajne? Ta niska, ta niska rama, która jest tak zrobiona, że tu wystarczy nóżkę przyłożyć dla osób, które, ja mówię, mają kłopoty z biodrami. To nie ma z tym żadnego problemu, żeby sobie wsiąść na ten rowerek. Ruszamy i od razu on dostaje szwungu, ale nie chcę tak jechać od razu na tej trójce, chociaż widzicie, grząski piach, trójeczka. Ja sobie jadę bez żadnego kłopotu i tu nie ma z tym żadnego problemu. Na cienkich szosówkach jakiś to byśmy nie podjechali, a tutaj o, bez żadnego problemu na tym miękkim, <laughs> prawie jak plażowym piachu spokojnie daje radę. Wyłączyłem kompletnie wspomaganie, żeby wam pokazać te przerzutki. Zobaczcie, ani żadnego zgrzytu, ani żadnego pisku. Fajnie, płynnie się zmieniają.
Można sobie jechać bez włączonego silnika i też nie czuć jakiegoś takiego dyskomfortu. Wiadomo, no po to jest rower elektryczny, żeby tego silnika używać, nie? Tutaj lekkie wzniesienie. No to co, mogę sobie zmienić i też sobie jadę jak luzaczek na zwykłym składaczku, ale tylko włączając jedynkę. O, już, już on rwie do przodu. Włączając dwójkę, to patrzcie, jak on leci. I trójka to nie powiem, że wyrywa z butów, bo ten silnik nie jest za wielki, ale od razu czuć to przyspieszenie i tą moc tego roweru. Co jest w nim fajnego, ten dzwonek. Dziękuję. Dzwonek jest naprawdę przekozak. <laughs> Już wam go pokażę. Taki tutaj, o. Taki jakby mechaniczny. No, działa? Widzieliście. To ja tu przyjeżdżam do ciebie w odwiedziny. Akurat mam okazję, że sam robił?
Sam.
Ale ładny, nie?
No, to się rozkłada, tu się dwie osoby wysypiają.
No proszę bardzo.
Malutki telewizorek, tutaj tu dwa krzesełka.
Jaki kamperek.
Toaletę też gdzieś tutaj ma, bo on mi pokazywał. Tu jest taki stolik jeszcze sobie na dwór rozłoży.
No jo, to taka, taka Kalifornia, Westfalia, nie?
To jest taki... No...
Coś w tym stylu.
Tylko to jest, wiesz, taki półśrodek, bo ani prysznica, ani porządnie z toalety.
No jo, no, no nic tu nie ma takiego. Ja nawet o takim nie myślę, bo, bo mi to już przeszło, mając yy, to moje cudo.
Nie.
<laughs> Teraz wracając do tematu, wiem.
Mów, chwal się.
<laughs> Chwal się, kur... Chwal się. No w dyszce się zmieszczę chyba. Jezus, jak ja już te słowa wypowiadam, to mnie normalnie herc klekota bierze.
Ale powiedz mi, co będą robili do oryginału, czy przerabiają?
Na razie działają. Na razie działają i no muszą całą tą belkę zrobić i ten cały środek, no.
Ja tego nie widziałem, tylko tyle, że Mariusz dzwonił, mówi, że tam tragedia, nie? Ogólnie z tą belką.
No, to wszystko było w środku zgnite.
No a tego, wiesz, tego nikt nie zobaczy, bo to by musieli rozebrać.
Tak, to było nie do zobaczenia. No, robimy rozpęd. No, za dwadzieścia pięć on raz dwa załapuje, a hamulec? O, kurde. Same rzeczki, same kaczuszki. Hamulce. Kurde. Niby mechaniczne. Niby tarcze mechaniczne, a stanął w miejscu. Zresztą, no ja mówię, to nie jest żaden demon prędkości, to jest typowo rowerek miejski. I tu nie rozwiniecie szalonych prędkości. Hamulce jak najbardziej wystarczają, ale ten dzwonek, zobaczcie.
<laughs> Fajna rzecz, nie? Kurde, powiem wam, przyjemna ta jazda, taka relaksacyjna. O, te kaczuszki są. Halo, kaczuszki. Dzień dobry. A wy co tu robicie? Nie zimno wam? Ja chciałem zapytać, czy kaczorowi w zimnej wodzie. <laughs> Co? <laughs> Kaczorowi w zimnej wodzie? No dobra, lecimy dalej na przejażdżkę. Się pogoda piękna zrobiła. Ludzie wylegli na ulicę. Naprawdę słoneczko. Wczoraj to było chłodniej, a dzisiaj no petarda po całości. No i fajnie, że tu są te ścieżki porobione w mieście, że można fajnie sobie rowerkiem pojeździć. Jest ścieżka rowerowa, są chodniki i to jest bardzo przyjemna taka jazda. Hmm, no wejherowski rynek. Znowu kaczuszki, znowu łabądki. Co jeszcze nie mówiłem o amortyzatorach, które są i naprawdę ten rower ma, chociaż one tam nie mają jakiejś regulacji, ale ma fajną amortyzację i naprawdę tu przyjemnie nawet po tej kostce brukowej fajnie się jedzie. Jedynym mankamentem, który jest, to zaraz wam pokażę, jak sobie wsiądę i pojadę. Te chińskie rowery, jak są nowe, to one strasznie, o, strasznie trzeszczą. To jest najgorsze w tym wszystkim. Ale to się potem z czasem wyrobi. Co ja chcę sprawdzać, jak tu kumulacja jest dziewięć, a była osiem. No dobra, ale może te liczby <laughs> może będzie wygrana.
Teraz jeszcze mi powiedz, ile ta przyjemność. Okej.
U, tu jest czytnik.
No, teraz już Teraz już wiesz. Teraz już tutaj ten
Proszę bardzo.
tu. I tu trzeba tu, tak.
Tyle. Mówię, jako na miejski rower naprawdę zarąbisty. Fajnie. Nie tylko dla kobiety, ale i też dla faceta, no bo on jest od, yy, przystosowany do takiej wysokości od metra sześćdziesięciu do metra dziewięćdziesiąt, także spoko luzik.
Muszę zrobić jeszcze jeden test. Test górki. Test górki. Bo to mnie zawsze ciekawi, czy jak tu się wiedzie, a że wiecie już z poprzednich testów, że ta góra to jest naprawdę dużą górą. Ja mam sobie tutaj dwójeczkę na razie włączoną. O i czuć. Znaczy czuć, zwolnił. czternaście na godzinę to nie jest tak mało. Damy trójkę. Od razu bateria spadła. Oczywiście mogę sobie poregulować przerzutkami, ale nie chcę. Jestem na największym obciążeniu. Zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie. Test górki zaliczony. Nie było źle, ale też na tej dwójeczce, <clears throat> sorry, czuć było, czuć było, że się kopytkuje, nie? Ale mówię, no to są elektryki na, norm-, na normalnym rowerze, to by było w ogóle katastrofa. Mi to jednak największą frajdę sprawia jeżdżenie po lesie. Jeżdżenie po lesie. No i też muszę zobaczyć, czy faktycznie cztery litery nie będą bolały. Nie będą bolały, jak tu po tych korzeniach, po tych wertepach pojeździmy. I jest wygoda, i jest wygoda. To mi się jak najbardziej podoba. Co tu mamy? By się tu gdzieś nie wpierdzielić w jakieś bagno. Bagno! Co widzisz? Bagno! Ja mam trip dziewięć, dziewięć kilometrów, trzydzieści pięć pięć, nie wiem co to jest. Godzina jeżdżenia? Chyba tak, godzina, o. A tu całkowity dwanaście, a trip dziewięć. Jak to wyszło? Nie wiem. Słuchajcie, czemu mówię o tym tripie? O kurde, gilony lecą, nie? Bo według producenta na tej baterii można przejechać yy, około osiemdziesiąt kilometrów. Ja bym bardziej skłaniał się przy takiej naprawdę oszczędnej jeździe, nie cały czas na trójce, na pełnym wspomaganiu i cały czas dwadzieścia pięć na godzinę, tylko na przykład taka dwójeczka, tak jak ja teraz sobie jadę, te dwadzieścia na godzinę i też się bardzo przyjemnie jedzie. No to pięćdziesiąt kilometrów według różnych tam recenzji na YouTubach widziałem, że da radę. Nie jest to wynik żaden zły, powiecie, też nie jest dobry, ale słuchajcie, jeszcze raz podkreślę, to jest składak, składaczek, yy, waży tam jakieś dwadzieścia parę kilo. Składaczek typowo miejski, pomimo tego, że opony są takie, także pięć dych wcale nie jest mało. Dobra, ostatnia górka. O Jezus, Adrian, nie rozpędzaj się tak, wy już tą górkę dobrze znacie, ale to jest pionowo w dół. Tu się leci pionowo w dół. O, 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 na tych korzeniach. Daj mu! Okej. Jest petarda. Fajna ta górka. Fajna ta górka. Adrian, mówisz rower miejski, <laughs> bujasz się po leśnych górkach. No co, no bo powiedziałem, to jest taki miejsko-leśny, bardziej przystosowany do miasta, żeby sobie pojeździć, żeby fajnie jakoś aktywnie spędzić czas. Moje wrażenia z tego roweru jak najbardziej na plus i to nie jest taka typowa reklama, że ja tu będę mówił, że coś, Adrian, dostałeś do zareklamowania, to będziesz to chwalił i będziesz mówił, że jest super. Nie, bo ten rower naprawdę jest fajny i ręczę za to, że każdy, kto by go chciał zakupić, będzie z niego zadowolony. Oczywiście link do sklepu Hitwaya macie w opisie filmu. Kod rabatowy również znajdziecie w opisie filmu. HITWAY B K sześć. Fajny składaczek do samochodu. Kurde, składacie, nie ma go w bagażniku. Jest petardziunia, nie? Ja wracam na chatę, bo muszę jeszcze, wiecie, mam zadania do wykonania. Yy, teraz mi się przypomniało. Już miałem głowę wyczyszczoną, już mi Franka gdzieś tam uciekła z tego, że trzeba będzie <laughs> wygeldować. No trudno. Frania ma hulać, mają być odcinki, mają być przygody, mają być wycieczki. Po to to zostało kupione, a że się popsuło, siła wyższa. Złośliwość rzeczy martwych, wszystko się zużywa, wszystko kiedyś padnie. My też również znajdziemy się kiedyś <laughs> tam gdzieś pod spodem, nie? Także tyle. Wam odcinek jak się podobał, to oczywiście zachęcam do zostawienia tej subskrypcji, kto jeszcze nie subskrybuje, dodania lajka, zostawienia komentarza i do następnego, nie? Nara!